Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Polak Inwestor. To rozmowy i o rynku kapitałowym, i o finansach w takiej indywidualnej perspektywie inwestorów, i o tym, w jaki sposób myślimy o pieniądzach. A dzisiaj moim i Państwa gościem Agata Filipowicz-Rybicka, główny ekonomista Alior Bank SA. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam Państwa.
Na początek chciałabym odnieść się do publikacji raportów, w których miałaś okazję przygotować komentarze, ale też odnieść się do tej lektury opasłej, szczególnie w przypadku Polak Inwestor. Chciałabym się odnieść do tych raportów i zapytać, co z tych badań, co z tych raportów było takim twoim, zawsze to mówimy, wow, czyli co z tych wniosków było takim zaskoczeniem, z jednej strony zaskoczeniem być może pozytywnym, a co było takiego trochę zasmucającego, być może przerażającego?
No, przede wszystkim efektem wow był zakres tych materiałów, gdzie no, dawno nie widziałam materiału, który tak przekrojowo bada chociażby przyzwyczajenia inwestycyjne, opinie na temat inwestowania. No, rynek kapitałowy polski, no, takich dużych badań to zdarzają się one pewnie dosyć rzadko, więc na pewno to był taki element, gdzie faktycznie można było tak zbiorczo sobie przestudiować. Natomiast ja jestem związana z rynkiem kapitałowym od 25 lat, więc dużo, dużo zaskoczeń z raportu nie było, ale było jedna ciekawostka, która mi się rzuciła w oczy, a mianowicie no, dosyć ciekawie wyglądają statystyki, jeśli chodzi o zainteresowanie nadal rynkiem mieszkaniowym i inwestycjami w postaci mieszkań. Jeżeli bierzemy pod uwagę, że to jest jednak jedna z takich najbardziej drogich inwestycji, a przynosząca zwrot na poziomie powiedzmy wyników rynku obligacji. Więc patrząc na dochody Polaków, na zamożność naszego społeczeństwa, to jest bardzo ciekawe, że tak dużo inwestorów, którzy już są na rynku, ale też tych, którzy chcą wejść na rynek kapitałowy, wskazuje nieruchomość jako taki duży, duży element, który cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem w portfelu.
Jak to mówią Polacy kolokwialnie, bardzo mnie pierwszy raz jak usłyszałam to powiedzenie, to tak bardzo mnie z jednej strony rozśmieszyło, z drugiej strony zastanowiło, w glinie pieniądz nie ginie. Coś takiego kiedyś usłyszałam i myślę, że to dokładnie obrazuje te obserwacje, o których mówisz. Chciałabym teraz się odnieść do tego roku, no bo raporty odnoszą się do zeszłego roku.
do zachowań i preferencji inwestorów, osób, które nie inwestują, ale też konsumentów. A czego możemy oczekiwać w tym roku? Jak patrzysz na całą polską gospodarkę, na ten szczególny moment, taki no niełatwy, chociaż niełatwy jest już od kilku lat, bo była pandemia, potem wybuch wojny w Ukrainie. Teraz jesteśmy w takim momencie, w którym wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, okazuje się, mają dosyć istotny wpływ tu na tą część Europy. Nasze wybory też już za pasem, można by powiedzieć, za chwilę. Sytuacja geopolityczna, czynniki makroekonomiczne. Jakbyśmy mogły spojrzeć trochę na ten rok, jak to się ładnie z angielska mówi, zrobić taki outlook na ten rok i zastanowić się, gdzie ta Polska może być. Czy my jesteśmy w stanie w ogóle oczekiwać czegoś w tej wielkiej niewiadomej? Jakie są prognozy i oczekiwania?
No tak, faktycznie wspomniałaś o COVID-zie. Od 2020 roku każdy nowy rok rozpoczyna się wśród wszystkich ekonomistów, ale też jakby biznesu tym, że a może ten następny już będzie taki normalny. No i tak mija 5 lat. Niestety tej normalności jeszcze takiej kompletnej nie widzimy, no bo jakby efektem motyla dużo rzeczy się dzieje i dużo, dużo rzeczy się przekłada na polską gospodarkę i globalną, przy nie tylko pokłosie COVID-u, ale tak jak wspomniałaś, wojna na Ukrainie, a też wybory Amerykanów, czyli gdzieś takiej bardzo odległej od nas części świata, a jednak dosyć istotne. No i jak patrzę w ten nowy rok, to no nadal gdzieś rysuje się szansa na tą taką dalszą normalizację, bo jednak od kilku lat poza takimi faktycznie dużymi impulsami, które by generowały zmienność na rynku, jak właśnie wojna, jak kryzys energetyczny, no to jednak gdzieś tam ta normalizacja zaczyna postępować. Mamy spadki inflacji, mamy ożywienie gospodarcze, nawet w Europie, która no, na razie wygląda dosyć słabo, ale gdzieś ten rok daje szansę na jakieś uspokojenie, odbicie gospodarcze. Więc wchodzimy w tą polską gospodarkę może trochę na nieco niższych ryzykach takich geopolitycznych, ale wciąż bardzo istotnych. Te geopolityczne aspekty to przede wszystkim potencjalne cła na Europę, które Ameryka może nałożyć, ale gdzieś tam też ten konflikt ukraiński jeszcze się toczy i nadzieje na rozejm coraz większe, ale nadal niepewne. Więc kontekst taki gospodarczy jest wciąż bardzo dużą niewiadomą, ale to, co jest plusem i co myślę, że warto podkreślać tutaj przy szacowaniu tego, co się będzie działo w Polsce, no to jednak ten nasz krajowy rynek jest bardzo, bardzo stabilny i ta nasza gospodarka stoi mocno tą swoją dywersyfikacją, czyli z jednej strony mamy bardzo dobry popyt wewnętrzny, to jest pokłosie bardzo silnego rynku pracy, mamy stosunkowo niewiele osób, które są bezrobotne. Mamy jedną z najniższych stóp bezrobocia w Europie. Z drugiej strony mamy bardzo wysokie płace. W zeszłym roku, patrząc realnie, jedne z najwyższych i teraz w tym roku wchodzimy już na niższych poziomach, ale też z dosyć takimi pozytywnymi dynamikami wzrostowymi, więc konsument jest mocny. To oznacza, że jakby ta strona popytowa i ta strona konsumpcyjna daje szansę na to, że wzrost gospodarczy będzie tą nogą budowany i taki motor gospodarki podstawowy w Polsce będzie utrzymany. Duży na pewno plus inwestycyjny, który nas czeka. To trzeba o tym pamiętać, że przed nami gros inwestycji i publicznych, i prywatnych w ramach transformacji, więc to jest taki element, który wydaje mi się, że w tym roku będzie bardzo dobrze wpływał na wzrost gospodarczy i powinien on być, no myślę, że tak powyżej 3,5%.
Mówisz, że konsument jest mocny, ale konsument jest też coraz starszy. Wiele teraz się mówi o tym, że zmiany demograficzne zaczynają dotykać naszej gospodarki, zresztą nie tylko naszej gospodarki, dosyć znacznie. No i że powinniśmy zacząć tak na poziomie państwa, jak i na poziomie indywidualnym, gdzieś tam tą demografią bardziej lub mniej, ale się jednak przejmować. Jak z Twojej perspektywy te zmiany demograficzne, które dzisiaj się już dzieją i już są widoczne, one mogą wpłynąć na polski rynek kapitałowy, na też polskiego inwestora, czyli z jednej strony w jaki sposób polska gospodarka, polska też giełda i ten Polak inwestor albo nie inwestor powinni myśleć o swoich finansach, żeby w długim terminie to bezpieczeństwo finansowe, ta baza finansowa i taki finansowy spokój w głowie mogły być utrzymane.
No tak, poruszyłaś tutaj bardzo dużo aspektów. Tak naprawdę kontekst demograficzny szeroko wpływa na naszą gospodarkę. Od właśnie zmiany potrzeb konsumenta przez całe dostosowanie rynku pracy. To będzie bardzo wymagający okres, biorąc pod uwagę, że raczej te trendy demograficzne w najbliższym czasie nam się pewnie nie pozmieniają, więc bardzo wymagający okres przede wszystkim dla przedsiębiorców, dla osób, które zatrudniają. No to generuje dużo wyzwań po stronie gospodarki, chociażby konieczność inwestowania w wydajność pracy, inwestowania w technologię, no po to, żeby sobie radzić z tym niedoborem pracowników. Po stronie z kolei inwestycyjnej, no to też bardzo ciekawa sytuacja, no bo jeżeli coraz więcej będziemy mieć osób w wieku emerytalnym, no bo nam się starzeje społeczeństwo, no to też trzeba pamiętać o wyzwaniach po stronie po stronie ochrony zdrowia, ale też po stronie tej opieki emerytalnej, czyli wyzwań całego systemu emerytalnego. No jeżeli już dzisiaj wiemy, że stopa zastąpienia za parę lat będzie stosunkowo niewielka, o wiele niższa niż teraz, no to wyzwaniem dla tych czynników demograficznych jest to, jak z jednej strony sfera publiczna zadba o przyszłych emerytów, ale z drugiej strony budowanie też świadomości osób, które teraz są w wieku produkcyjnym w ten sposób, aby oni też mogli zbierać swoje środki, oszczędzać, czy budować swój kapitał i majątek na przyszłość, no bo system emerytalny pewnie im na to nie wystarczy.
To przechodząc jeszcze tak do sfery bardziej ludzkiej, indywidualnej, prywatnej być może trochę, zawsze pytamy naszych gości o książki. O książki, które są takim źródłem wiedzy, być może nie chciałabym powiedzieć lepszej niż w internecie, bo w internecie też dobrej jakości wiedzy jesteśmy w stanie znaleźć, natomiast ona oczywiście jest mniej walidowana niż to, co wydaje się w książkach. Prowadzimy też naszą akcję Czytam Inwestuję, która ma zestaw różnych, przeróżnych polecajek naszych ekspertów i naszych gości tutaj w telewizji. Czy jest jakaś książka, którą ostatnio miałaś w ręce, albo przeczytałaś od deski do deski, albo przewertowałaś z zaciekawieniem, która wydaje ci się taka warta uwagi, warta postawienia na półce, ale też warta zajrzenia do niej?
To bym rozróżniła pewnie książki takie, które są użyteczne i przydatne chociażby młodym ludziom czy inwestorom przyszłym i takie typowo hobbystyczne. Z takich książek, które wydaje mi się, że są ciekawe do polecenia, w szczególności młodym ludziom, którzy zaczynają. Oni mają tą niesamowitą przewagę w inwestycjach, że mają czas. Jeśli mają czas, to naprawdę niewielkim wysiłkiem, dzięki procentowi składanemu mogą sobie uzbierać solidne sumy na emeryturę. A książka taka ciekawa, pewnie bardzo znana, chociażby Kiyosakiego Bogaty ojciec, biedny ojciec. Więc zachęcam młodych ludzi w szczególności, <laughs> bo to jest taka książka, która daje dużo możliwości, w szczególności jak się ma czas, tak? Czyli jeśli jest dużo czasu do oszczędzania na emeryturę. A z książek z kolei takich hobbystycznych, to co mi ostatnio wpadło w rękę, naprawdę polecam, bardzo ciekawa seria Camilli Läckberg. Co ciekawe, Camilla Läckberg, szwedzka pisarka, ekonomistka z wykształcenia, i seria na przykład Fjällbacka. To jest taka seria kryminałów trochę, ale naprawdę bardzo wciągających, ciekawych, więc to z takich książek, które mi ostatnio wpadły w rękę.
Czyli ekonomiści umysły ścisłe też potrafią pisać, okazuje się, całkiem nieźle zresztą, bo też czytałam. Na koniec chciałabym odnieść się zresztą trochę do tego, co mówisz, że młodzi ludzie mają czas. Młodzi ludzie też mają otwarte głowy, ale młodzi ludzie też dobrze by było, żeby tak międzypokoleniowo chłonęli to, co ci trochę starsi mają im do powiedzenia. Jakbyś miała okazję spotkać się 18-letnią, to co byś sobie poradziła w sferze finansów? Czy zrobiła coś byś inaczej, a być może czego byś nie zrobiła? Zawsze pytamy naszych gości też o to, czerpiąc trochę inspirację też do różnych działań edukacyjnych, które robimy w Trampkach na giełdzie.
No ja swoją karierę zaczynałam w biurze maklerskim, więc w dosyć specyficznym środowisku. Na pewno mój apetyt na ryzyko jest zupełnie inny niż przeciętnego inwestora przez to, ale takiemu młodemu człowiekowi, co bym mogła doradzić? Przede wszystkim nie bać się inwestować, czytać, sprawdzać, próbować małymi kwotami wchodzić na rynek finansowy. To, co wyszło też w badaniach, które przytaczaliśmy i tych raportach, no niestety ta wiedza jest niewielka i wskazuje, że o wiele bardziej ludzie stronią od inwestycji w momencie, kiedy nie mają wiedzy. Czyli ci, którzy nie inwestują, mają większą awersję do ryzyka. Więc naprawdę małymi kwotami można próbować. To, co powiedziałam, czas jest największym sprzymierzeńcem młodych ludzi. Odkładanie niewielkich kwot poprzez procent składany i to, że to narasta wraz z czasem, daje naprawdę dobre efekty. Zawsze można się z tego wycofać, zawsze można popróbować różnych instrumentów, ale warto zacząć wcześniej, tak przynajmniej w miarę swoich możliwości, nawet mogą to być skromne <laughs> możliwości.
I tu postawimy kropkę, drodzy Państwo, młodzi mają czas, starsi mają go trochę mniej, ale to nie znaczy też, że nie powinni rozpocząć nawet myśleć o inwestowaniu bez względu na wiek. My gorąco zachęcamy do takich refleksji inwestycyjnych. Też zapraszamy serdecznie na naszą konferencję InvestCavs, która już 28-29 marca w Krakowie, gdzie notabene, mam nadzieję, się spotkamy z naszym gościem, który z Krakowa jest.
Bardzo
Zapraszam serdecznie, a tymczasem dziękuję. Agata Filipowicz-Rybicka, główny ekonomista Alior Bank SA.
dziękuję również. Do zobaczenia.
A ja Państwa zapraszam serdecznie już na kolejny nasz wywiad Polak Inwestor, w którym dyskutujemy o różnych obliczach rynku kapitałowego i finansów. Izabela Kozakiewicz, dziękuję, do widzenia.